Ho, ho, ho! Witam was wszystkich bardzo serdecznie we vlogmasowym vlogu. Jak widzicie, jestem w czapce Mikołaja, klimat musi być zachowany. Zbieram się zaraz właśnie do stajni, mamy trening skokowy, ale przed tym chciałabym wam pokazać, co zabieram ze sobą. Mianowicie zabieram takie uszy dla pokera, reniferowe. Dzisiaj mamy trening skokowy, więc pokerski będzie skakał w uszach reniferowatych. E, oglądacie tego vloga szóstego grudnia, także wszystkiego, wszystkiego dobrego w dniu Mikołajek. Mam nadzieję, że prezenty do buta super dostaliście. E, dla siebie zakładam skarpetki świąteczne, tak żeby było świątecznie, zaraz Wam pokażę jakie. I otworzymy sobie kalendarz adwentowy z szósteczką. Zobaczymy, e, co szóstego grudnia nam tutaj e, końska cukierenka przeszykowała. Pojedziemy do stajni i damy mu smakołyka. Tak prezentują się uszy renifera. Pokerski dzisiaj będzie miał zaszczyt skakać jako renifer. <laughs> Tutaj mamy świąteczne skarpetki, zobaczcie, w Mikołaja, w choinkę. Tutaj mamy drugą skarpetę w prezenty, a tutaj jest kalendarz adwentowy, który pewnie już widzieliście w sobotę na kanale. Pokazywałam Wam, właśnie wtedy był pierwszego grudnia, w sensie jak to nagrywałam, ale wy oglądaliście niestety w sobotę. A dzisiaj otworzymy sobie okienko numer sześć i zobaczymy, co się skrywa pod szósteczką. Ulala! Gwiazdka, słuchajcie, gwiazdeczka dzisiaj będzie lądowała dla Pokerskiego mm, do zjedzenia. Ciekawe, czy mu posmakuje. Te pierniczki w ogóle tak pachną przepięknie, że sama mam ochotę je zjeść. Nie przedłużam, lecimy do stajni na trening skokowy. Muszę tylko zobaczyć, czy mam tutaj czerwony czaprak, czy mam czerwony czaprak w stajni. Także no dzisiaj będzie mocno, mocno świątecznie. Ogólnie to pada śnieg, a ja aktualnie, o, skrobię szyby. Ogólnie <laughs> powiem Wam, że to jest trochę śmieszne, bo zawsze kiedy e, ja jestem już, wiecie, gotowa, przygotowana, biorę się wcześniej, to moja Jula mm, wstaje na czas. Zaspała dzisiaj. <laughs> A jak ona jest gotowa, to zawsze ja jestem taka nieogarnięta i potrzebuję więcej czasu. I przez to my jesteśmy zawsze spóźnione. <laughs> Mamy mieć na dziesiątą trening. Jest dziewiąta chyba trzydzieści. Czekajcie. No, no, tak dziewiąta trzydzieści jest. My gdzieś tak jedziemy pół godziny do stajni, także fajnie, fajnie. Jesteśmy już w stajni. Jest Juleczka też, śpioszek nasz.
Cześć.
<laughs> Jest Lusia, zobaczcie, jak się cieszy ze śniegu. Nie wiem, czy nagrywam ją, ale tak, e, idziemy do konia Pokera i do konia, ojej, jaką masz grzywę białą. I do konia Wenecji. Strasznie zacina śniegiem ogólnie.
Strasznie, pada u nas, zobaczcie, jak jest biało. <laughs> Jest i on, koń poker. Przy sianie myślałam, że chociaż troszeczkę, chociaż troszeczkę będziesz w tym. Ojej. Piorun, wyjdź, Boże, jaki ty jesteś upierdliwy, no. Wyjdź. Myślałam, że chociaż troszeczkę będziesz w wiecie, ale zaraz co mam dla ciebie, piorun dla ciebie niestety nie mam. Gwiazdka z kalendarza. <laughs> Jaka pyszniutka. Chrupanko. Idziemy do stajni. O, trochę dziarka mokra. Chodź, idziemy ją zdjąć i rozwiesimy, żeby schła. Chodź, Lusia, idziemy. Luna, chodź, idziemy do stajni. Idziemy na jazdę. Jula pierwszy jeździ. Zobaczcie, jak pada. <laughs> Mocno. Jak się Lusia cieszy. Ojej! Ojej, jaki śnieg!
Galopuj, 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 galopuj. Super! No siedź, lewa łydka, jazda, jazda, jazda i daj. Biegać, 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 biegać. Super! Dobra, to nic, jedź dalej, nic się nie stało. No, ścięła, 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 ścięła. Ale siedź, siedź, siedź. Super! Dawaj, dawaj, super! Lewa łydka, lewa, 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 tak jest. Siadaj, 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 siadaj. Super!
Wy to widzicie, co tam jest? O! Udało się. Ale my tego z pokerem nie będziemy skakać.
Galopuj! O, łydka, łydka, tak jest! Super, jest dobra noga, nie daj jej, lewa łydka, lewa, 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 siadaj, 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 Jula.
Dobra noga.
Dobra noga, spoko. Spokój trochę, usiądź. Okej, wracaj, siadaj. Dobrze! Prostuj, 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 nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj, super! Dobra noga, jest okej, nie kładź się, siadaj ładnie, łydka. Jazda, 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 super! Nie daj teraz. Wodę przy sobie, łydka, łydka daje.
Nie daję, nie daję, nie daję, nie daję. Dobrze! Spokój, uspokój. Siedź ładnie, siedź. Dobra, brawo, brawo. Ho, ho, ho. Super, Jula! Siedź, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj. Super! Czekaj, nie daj za blisko, nie daj, nie daj. Jazda, jazda, jazda.
Tak. Idziemy już na halę, ale jest strasznie ślisko. Zatrzymaj się, chcę pokazać tylko. O, zobaczcie, jak wygląda poker. <laughs> Chodź, renifer, ej. No pięknie. <laughs> Wchodzimy na halę i zobaczymy reakcję dziewczyn. O, uwaga!
Tyłem stała. O Jezu!
<laughs> Dzisiaj jest reniferem.
O ja! I kokardka!
<laughs> Lusia. No, tak, dzisiaj będzie skakał renifer, a nie poker.
O!
Dzisiaj proszę nazywać konie, ko, konie renifer, proszę, chodź.
Panie reniferze!
Bo Jula, wychodzisz? Wychodź. <laughs> Tak.
A macie czerwony czaprak?
<laughs> No kurde, pytasz dzika czy sra w lesie. Proszę bardzo. Dawaj. Dawaj, dawaj Bernie! Biegniesz! Woo! <laughs> Taki jest widok z Rudolfa. Proszę Państwa, ja nie wiem. Jak dzisiaj Rudolf, Rudolf nie będzie skakał, to już nigdy nie będzie skakał.
To nie będzie prezentu.
To nie, to nie będzie prezentów. Powiem wam jeszcze, że trochę yy, podmarzłam, jak tak stałam i, i nagrywałam Julę. Tak trochę zimno mi się zrobiło, z nosa mi leci. No, mam nadzieję, że się rozgrzeje tutaj. No, na razie sobie z Rudolfem wstępujemy. Czerwony czaprak. No, pięknie jest.
Zadziewanko. Tak jest. Nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy. Śmiało galopujemy. Tak jest. O, o, śmiesznie na tych skokach tymi uszami macha.
Beka, no.
Galopuje. Do niej. Super. Okej. Powolota, powolota.
Lewa, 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 jedź, jedź. Super! Nie ma co leży stacja na stoi. Siedzimy, siedzimy, siedzimy. Super! Daj. Prawa łydka, prawa, prawa, jazda. No i gitara.
Nawet
Zakręćcie się, skup, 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 skup. I zajebiście macie pierwszy płotek za sobą. Zrobimy. Galopuj!
No naprawdę, dlaczego ty mi to robisz?
Kajnek! Super! Ale za ładnie za. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, prawa łydka, super! Na nodze. Nie przyspieszaj, ale mocna łydka. Prawa bardziej, prawa łydka. Okej. Spokojnie. Siedź tylko twardo. Siedź, siedź, siedź. Stój, ładnie siedź, łydeczka zamyka, zamyka, zamyka. Okej.
Zajebiście szedłeś.
No, chodź na mnie na wprost. Siedzisz, łydka zamyka, siedź, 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 głów. No, troszkę bliżej. Nie daj rozciągnąć, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj. Okej, super! I chillera, ale łydka z jajem. Super! Siadaj, łydek, łydek, łydek. Siadaj. Siadaj, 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 siadaj. Super!
Ej, to się robi.
Galopuj, galopuj, galopuj.
No i widzisz, renifer, twoje parskanie wychodzi.
No wyszło. Siedź, nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj. Dobra noga, okej, jedź, złap tempo z powrotem. Ogarniamy się. Tak jest. O, tak.
O, przepraszam!
No, ogarnij się, ogarnij, żeby teraz ci jaj nie zrobił. Spokój, spokój, nisko ręka, nisko, nisko, nisko. Super. Nie, w miarę kręci galop, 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 nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś. No.
Ktoś chce wejść, czekaj, bo jadę parku!
Siedź, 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 zamykaj, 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 zamykaj. Dobra!
O Jezu, co teraz? A dobra.
Linia.
Dobra, dobra.
Spokój! Siadaj, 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 nie daj, nie daj, nie daj. Zajebiście teraz. Łydka, łydka, bo wyżej stoi. Super! Dobra, nisko ręka, nisko, łydka, zamykasz, zamykasz.
Siedź, nisko, nisko. Nie? Siedź, spokój, spokój. Super teraz.
Bardzo ładnie. Renifer Niko uratuje święta. Uratuje te święta! Czy nie, ten renifer? Nie? Uratuje te święta ten renifer, czy nie?
Zobaczcie, ostatnio to jest nasz rytuał. Ja przygotowuję jedzenie, a mój koń patrzy, nie? <laughs> Mm. Czeka na jedzonko. No i zobaczcie na niego. On tutaj czeka. <laughs> Czeka. Ja właśnie tutaj przygotowuję jedzonko. Pokerski się zawiesił. Ale on ogólnie tutaj, o, konsumuje trawokulki. <laughs> A normalnie on je, no nie? <laughs> Jedz. No, a my tutaj robimy jedzonko. Teraz muszę jeszcze pomieszać i już w sumie będzie miał gotowe. Teraz obiadek wcina. <laughs> O, Jula też idzie! <laughs> Idziemy na pastwisko odprowadzić Pokerskiego. Yy, zjadł, najadł się. Dzisiaj tak wylizał. Yy, jak to się nazywa? Pojemnik, yy, wiaderko, miskę, <laughs> że, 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 że...
Miskę.
No, a, że aż błyszczała.
Że nie musiałyśmy jej myć.
Tak. E, także, no idziemy odprowadzić, bo już trochę zmarzłyśmy i lecimy do domu.
Ja mam stopy tak zmarznięte, że nie mogę chodzić często.
Ale... <laughs> No, no, ale ogólnie fajnie, fajnie. Pokerski idzie w świat. A Lusia? Lusia się bawi. Jej zimno nie przeszkadza.
Zaatakowała mnie.
To? Agresor! Agresor! Agre... Agresor! O. Z agresora zmienia się w pocieszyciela.
Dobra.
Chodź. Ała, co mnie atakujesz? Ojej, przepraszam. Dziękuję za obejrzenie tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich vlogmasków. E, mam jeszcze parę pomysłów na, w zanadrzu. No niestety nie uda mi się mm, dzień w dzień ich tworzyć, ale na pewno kilka pojawi się na kanale.
E, Jeśli chodzi o trening e, pokerskiego i Rudej zresztą, no to oba koniska no, były cudowne zresztą, jak można było widzieć. Kilka tam e, naszych błędów się zdarzyło, no ale ogólnie było w porządku, także dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się podobało, e, czy chcecie więcej vlogmasów. My się widzimy już w kolejnych filmach, e, także buziaki, cześć i pa!